Witajcie kochani na moim kanale. Mam zrobione spore zapasy, ale nie jedzenia, nie papieru toaletowego, a właśnie ubrań z second handu. Ale zrobiłam to ze względu na to, że po prostu był fajny towar, a nie wiecie, tak na siłę, że brałam wszystko, tylko po prostu naprawdę były super rzeczy i mam tak naprawdę nazbieranych tych ubrań na 3 odcinki, także 3 filmów się spodziewajcie. Dzisiaj zapraszam Was na mój film, w którym pokażę również przeróbkę. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo serdecznie Was właśnie do subskrybowania zachęcam oraz do klikania w dzwoneczek. O tym zawsze zapominam mówić, a jest to ważne, ponieważ dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi wszystkimi filmami. Również zaglądajcie na mój Instagram, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Zacznę dzisiaj od przeróbki i jest to rzecz, która tak naprawdę była pokazywana przeze mnie niedawno. Mowa jest o szlafroku. Udało mi się już ten szlafrok przerobić, tą podomkę starszej pani i nastąpiło to dość szybko, ponieważ sama zastanawiałam się, co z tego wyjdzie. I wiecie, co jeszcze Wam powiem, że skończyły się niestety zapasy w sklepach, jeśli chodzi o szlafroczki. Te szlafroczki właśnie babciowe zostały po prostu wykupione, nie ma ich, nie ma. I tak naprawdę, kiedy ja chciałam już z nich coś tworzyć i naprawdę miałam w głowie mnóstwo pomysłów, ciężko było się zdecydować, to tych szlafroczków nie ma. Zawsze, Boże, trzymam tak coś w ręku i gadam bzdury, a nie mówię o danej rzeczy. Przepraszam bardzo. Więc tak, powstało z tego mojego wielkiego szlafroka. Dla wszystkiego pokażę Wam, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał moich filmów, jest tutaj pierwszy raz, to wyświetli Wam się link do tego odcinka, w którym ten szlafrok pokazywałam. Jak również mam gdzieś chyba zdjęcie zrobione, jeszcze dla uwiecznienia i upamiętnienia tego, jak ten szlafrok wyglądał. Powstała mi taka bluza, miał być to taki bardziej bomber, więc tak, rękawy rzeczywiście są takie jak bomber, ponieważ nie zwężałam ich i efekt taki, jaki miał być przeze mnie uzyskany, jak najbardziej udało mi się właśnie uzyskać. Doszyłam tutaj sobie takie aksamitne, właściwie welurowe, czerwone ściągacze. Nie była to prosta sprawa, ze względu na to właśnie, że rękaw nie był zwężany, był szeroki i gdzieś ten materiał musiał się tutaj pomieścić. Jak widzicie tutaj nie wyszło mi to wcale tak źle. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej przeróbki. Dodatkowo cały rękaw, właściwie ten ściągacz, wyszyłam takimi złotymi listkami, które były wcześniej na koszuli, kupionej oczywiście w second handzie, czyli jak zawsze pozyskane elementy ozdobne również z second handu. Nic się nie marnuje, wszystko wykorzystujemy.
Dodatkowo tutaj na dole również jest ten sam motyw, który tutaj jest na ściągaczu, czyli te złote listki. Guziczki zostały, ponieważ bardzo mi się podobają te w obszyciu takim, jak właśnie jest materiał tego szlafroka, tej bluzy, przepraszam. Przyszyłam sobie tutaj kokardkę. Zobaczycie, jak właśnie ta bluza się na mnie teraz prezentuje. Stworzyłam sobie komplecik, bo mam jeszcze Wam do pokazania spódnicę. Za chwilę do niej przejdę i Wam ją zaprezentuję. Z tyłu prezentuje się to w ten sposób. Widzicie tutaj, tak to ścięłam sobie jakby w taki trapez. Taki miał być kształt. Na początku chciałam tutaj wyszyć ten ściągacz nie tymi złotymi listkami, tylko jeszcze miał być ten czerwony welur, ale nie wyglądało to za dobrze. Moje próby przyszycia tego kończyły się na tym, że ten materiał się przesuwał, było go za dużo. No i w sumie nie podobało mi się do końca. Tę bluzę można nosić również rozpiętą, niekoniecznie tylko do tej spódnicy. Mogę ją ubierać sobie do jeansów, do wszystkiego, do tego, czego mi się po prostu zechce. Ale ja lubię takie, wiecie, dopracowane stylizacje, więc dlatego jest do tego spódnica. Spódnica prezentuje się w ten sposób. Wszyłam sobie tutaj zamek, taki, który tak naprawdę jest w identycznym kolorze jak tutaj te wzorki na tej spódniczce. I jeszcze udało mi się kupić czerwone botki, które są, zobaczcie, w identycznym kolorze jak ten zamek. Nie wiem, jakim cudem mi się zawsze tak te kolory po prostu trafiają, że tak do siebie pasują. Po prostu mam takie szczęście, wiecie? To chyba tak trzeba to nazwać. Ponieważ zawsze w sklepach nigdy nie wiadomo na ekranie, jaki kolor butów jest. Jest tylko napisane, prawda, że jakiś czerwony i nie wiedziałam, co przyjdzie, a tu taka niespodzianka miła, że po prostu stworzył się taki idealny zestaw, jeśli chodzi właśnie o ten komplecik. To tyle na ten temat, także jeden szlafrok jest już przerobiony. Został mi jeszcze taki bordowy, który też Wam pokazywałam, ale to w najbliższej przyszłości. No i teraz przejdę już do pokazywania moich zdobyczy lumpeksowych ostatnich. Jako pierwszą chciałabym Wam zaprezentować koszulę, która jest w pięknym różowym kolorze. Jest to fuksja. Dodatkowo ma tutaj złote guziczki i również na mankietach. Jest to bardzo fajne połączenie złota właśnie z fuksją. Bardzo lubię patrzeć na takie detale i szczegóły. W tej koszuli jest żabot. W jakimś wcześniejszym filmie pokazywałam Wam również żabot, który był przy koszuli, ale w tamtej mi się on nie podobał, a tutaj zdecydowanie bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Zestawiłam tę koszulę z czarną taką spódnicą frędzlową.
Nie bez powodu, ponieważ ten żabot jest takim troszeczkę nawiązaniem do tej spódnicy. Ja gdzieś tam widzę w tym podobieństwo, jeśli chodzi o tę spódnicę właśnie i tę koszulę. Za tę koszulę, znowu się powtórzę, no ale niestety muszę ją nazwać w ten sposób. Za tę koszulę zapłaciłam 3 zł, więc super cena. Kolejna rzecz jest to taka piękna, klasyczna, czarna sukienka, mała czarna powiedzmy, nie jest to jeszcze mała czarna, jest średnia czarna, ponieważ jest ona na mnie za duża, ale chciałam Wam ją zaprezentować. Oczywiście moją uwagę przykuły przepiękne zdobienia na rękawach. Jest to bardzo stara sukienka. Była gdzieś tutaj data, może to już gdzieś w środku, już nie będę tego szukać, ale jest to naprawdę stara sukienka. Coś około 50 lat, więc jeśli chodzi o ubranie, no to tak, jest to stara rzecz, vintage taki. Uwielbiam takie rzeczy. Muszę ją sobie dopasować, ładnie skroić. Nie będzie to prosta sprawa, ponieważ ma ona podszewkę, muszę to zrobić bardzo delikatnie, bo jest to delikatny materiał. Prosiłyście, żebym mówiła, co to jest. No tu jest napisane 100% poliester, ale jest to taka trochę żorżeta, bym powiedziała. Coś z tych materiałów bardziej. Również jeszcze wracając do tych rękawów, ten styl takiego zdobienia jak u Balmain właśnie, u projektanta, którego projekty bardzo mi się podobają. Z tyłu w tej sukience jest wszyty zamek, więc w ten sposób ona się prezentuje i kosztowała również 3 zł. Jakoś tak klasycznie dzisiaj u mnie, zaczynając od tej czarnej sukienki. Kolejna rzecz to jest również taka bardzo stara rzecz i no taka klasyczna, tak ja to tak nazywam. Jest to klasyczna marynarka. Nie mam zamiaru jej zwężać, zostaje taka jaka jest, ponieważ jest piękna w takiej właśnie formie. Jest to kolor ciemny granat. Czemu mówię o tym kolorze? Ponieważ możecie widzieć ją jako czarną, a czarną mam jeszcze jedną. Udało mi się kupić dwie, tylko że różnią się od siebie szerokością pasków i również długością, ale tą kolejną pokażę za jakieś, może w następnym odcinku, jak ją przygotuję odpowiednio. Więc dzisiaj ta granatowa, piękna marynarka z tyłu prezentuje się w ten sposób. I dzisiaj zestawiłam ją z takimi sportowymi butami. Ja je nazywam skarpetowe. Tylko tym razem nie mam zamiaru nosić dwóch różnych kolorów, więc po prostu nie mogłam się zdecydować, który, czy czerwone, czy czarne, ponieważ najbardziej pasowałyby granatowe, ale granatowych nie mam, więc możecie napisać, jak Wy to odbieracie, widząc właśnie moją stylizację, czy czerwone, czy czarne te botki. No i za tę marynarkę zapłaciłam również 3 zł.
Kolejna rzecz również wymaga ode mnie dopracowania. Jest to przepiękna sukienka, mi się ona bardzo podoba. Jest to taka fajna panterka, ponieważ nie jest ona jakaś taka chamska, wyraczasta. Jest to fajny materiał, nie ma nigdzie metek, niestety, ani jeśli chodzi o markę, ani o wiek tej właśnie sukienki, bo nie mam pojęcia, ile ona ma lat, ale też jest stara. Poznaję to po guzikach. Tutaj podczas pokazywania tej sukienki na sobie, jak zawsze się tam tutaj skubałam z przodu, ponieważ mam zamiar tę sukienkę sobie dopasować i zastanawiam się, czy właśnie nie zbiorę sobie tutaj materiału na środku i nie zrobię takiego marszczenia, które gdzieś tutaj jakby połączy się z tym całym zdobieniem i marszczeniem, które już występuje na tej sukience. Nie chce mi się jakoś jej zwężać, ponieważ ta gumka jest troszeczkę rozciągnięta i trzeba by było ją wymienić. Po drugie, znowu jest tutaj problem z talią, jeśli chodzi o moje wymiary, bo jest ta sukienka troszeczkę dla mnie w złych takich proporcjach, że tak powiem, dlatego jeżeli ten materiał sobie zmarszczę, to automatycznie ta gumka mi się podniesie i może to nawet nieźle wyglądać. Z tyłu ta sukienka prezentuje się w ten sposób. Ma tutaj na dole rozporek, będziecie widziały podczas mierzenia tej sukienki. Fajne, zakończona mankietami, guzikiem i również kosztowała 3 zł. Kolejna rzecz to jest płaszcz, również taki vintage, stary. Najbardziej w tym płaszczu podoba mi się podszewka, która jest w środku. Ja zawsze zwracam uwagę na wszystkie szczegóły. Bardzo podoba mi się ten oliwkowy kolor, który idealnie pasuje do tego granatowego płaszcza. Z tyłu posiada on tutaj przepiękne takie wiązanie. Oczywiście tego nie związałam, ale jeszcze, ponieważ ten płaszcz muszę troszeczkę dopracować, w sensie wyprasować, wypielęgnować. I chyba tego płaszcza nie będę zwężać, nie wiem, jeszcze muszę się zastanowić, ponieważ tutaj opcja z paskiem nie przejdzie ze względu na te zdobienie, które jest tutaj, ponieważ może ono tutaj troszeczkę z tym paskiem jakby się powiedzmy gryźć, trochę sobie będą przeszkadzać te dwa elementy. Za ten płaszcz no również zapłaciłam 3 zł, więc naprawdę super cena. Nawiązując jeszcze do Waszych komentarzy odnośnie second handów, ja kupuję tylko w jednym, właściwie w dwóch. To są second handy jakby jednej właścicielki, już to kiedyś wspominałam, więc w jednym dostawy są we wtorki, w tym drugim w czwartki, ale ja chodzę tak naprawdę nie na dostawy, czasami nawet jeżeli wybieram się w dniu dostawy, to Godzinę do zamknięcia sklepu na przykład pozostało, a ja wtedy wybieram się dopiero na zakupy. Nie lecę z tym całym tłumem, wiecie, o 9:00 nie zrywam się, po prostu nie biegnę, nie rzucam się na te rzeczy, bo ja i tak wiem, że mi potrzeba 15, maksymalnie 20 minut na taki duży sklep, żeby wszystko sobie przelecieć, ponieważ ja wyszukuję oczami. Ja już wchodząc do sklepu wiem, gdzie podejść i po prostu nie mam z tym problemu. Bardzo się z tego powodu cieszę i naprawdę zakupy zajmują mi bardzo mało czasu i nie ma czegoś takiego, żebym czegoś nie znalazła, ponieważ w każdym second handzie bym naprawdę coś znalazła, nieważne czy byłby to wielki sklep 200-metrowy, czy byłby to 30-metrowy mały, skromny sklepiczek, zawsze coś po prostu wynajdę. A nawet ostatnio sobie robię takie kłody pod nogi, można powiedzieć, sobie rzucam, nie, takie po prostu wyzwania, że wchodząc do sklepu sobie myślę, muszę znaleźć coś, czego nikt by nie wziął na przykład, albo coś kiczowatego, żeby dać tej rzeczy drugie życie, bo już to trochę zaczyna być nudne. Muszę wynajdywać takie rzeczy, żeby właśnie i Wam się to podobało, żebyście potrafiły również wchodząc do second handu nie mówić, że tam nic nie ma, bo już też z takim komentarzem się spotkałam, że dałam adres, wysłałam do tych second handów, do których chodzę i osoby mi pisały, że ale tam nic nie ma, tam naprawdę jest, tylko po prostu trzeba się rozejrzeć. Tak jak mówiłam, czasami trzeba coś przewrócić na drugą stronę, czasami trzeba po prostu na daną rzecz spojrzeć inaczej, oczami po prostu innych ludzi, czyli czego oni by nie wzięli na przykład. I już po prostu cały sklep jest dla Was. Naprawdę. Dobra, to taka mała rada i wstawka ode mnie, bo nie sposób jest też to wszystko w komentarzach opisać. Jak mi się coś jeszcze przypomni, to wybaczcie, ale jeszcze tak będę coś dopowiadać jakby. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to jest o dziwo t-shirt Nike, który był nowy z metką, również kosztował 3 zł, ma przepiękny zielony kolor i tak jak wcześniej wspominałam, zazwyczaj t-shirtów nie kupuję, to teraz jakoś tak fajnie mi się te t-shirty trafiają i w sumie stwierdziłam, że nawet w takim t-shirciku można sobie spać fajnie, bo ładnie on wygląda, można sobie po prostu wykorzystać go nawet do ubierania pod jakieś marynarki. Można coś zaszalić z jakąś stylizacją. Myślę, że coś wymyślę, jeśli chodzi o ten t-shirt, na pewno się nie zmarnuje. Z tyłu cały zielony, zobaczycie właśnie jak go ubiorę, bo go ubrałam, żebyście sobie widziały właśnie, jak on wygląda. Ostatnia rzecz w dzisiejszym filmie To jest sweter, który już przyznaję się bez bicia, musi być przeze mnie wypielęgnowany, bo jest po prostu skudłaczony. Prałam go ręcznie, jest to jakiś stary sweter, stare znalezisko. Podobał mi się tutaj wzór, jaki jest na tym swetrze, czyli oczywiście jakieś tu ozdoby typu kwiatuszki, wiecie, różne takie rzeczy, bo to najbardziej przykuwa moją uwagę. Sweter jest w takim kremowym kolorze. Pod spodem niestety mam czarny taki top, ponieważ nie mogłam nigdzie znaleźć mojego beżowego ani białego, a jednak ten sweter troszeczkę prześwituje, więc wybaczcie za ten czarny t-shirt, tak jakby go nie było pod spodem tego topu, ok? Możemy się tak umówić. Tutaj sweter ma takie ściągacze. Mówię, jest po prostu do dopracowania i będzie naprawdę świetny. Z tyłu zapinany jest na guzik. Dzisiaj taka stylizacja tylko przedstawiająca i pokazująca Wam, jak wygląda ten sweter. Myślę, że będę go ubierała raczej do czegoś innego. Na pewno do tych botków, ale tutaj dół pozostaje jeszcze kwestią dopracowania. Za ten sweter zapłaciłam również 3 zł. Ojejku, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Znowu się rozgadałam, ale fajnie jest tak rozmawiać i tak fajnie mówić do kogoś, wiedząc, że jednak ktoś Ciebie słucha i później zostawia takie miłe komentarze, za które Wam bardzo serdecznie dziękuję. Subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek, zaglądajcie na mój Instagram i pozdrawiam Was bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie.